W pole karne.
Od razu pierwsza wrzutka i niestety. Kral wchodzi w tempo, Kral spaja, Kral widzi.
Brana piłka, techniczny strzał. Piłka jeszcze uciekła, ale
Lewandowski dwa zero! Kolejny raz fantastycznie.
Rozpoczął, zobaczmy. On nie dubluje pozycji wahadłowego w tej chwili. Bliżej Janka Bednarka. Świetne podanie też mija.
Z tego pola karnego chyba tam lekko kopnięty Zieliński, jest Nicolaescu i niestety. Nicolaescu i Bednarek. Nicolaescu poszedł, pole karne, Nicolaescu!
Kapitan, chociaż jeszcze sobie dał tę chwilkę dłużej, Lewandowski.
W tym spotkaniu i będzie wykonywany przez naszego kapitana w tej minucie, ale tradycyjnie.
Lewandowski, Lewandowski tak z miejsca, fantastyczna bramka jest.
Tym gospodarze, Asani z dystansu, ależ to jest gol! Co on tutaj z... Ramadani.
zastanawiam, na czym, zastanawiam się, na czym się tutaj skupić.
Teraz Zieliński, Zieliński, Szymański, lewa noga i gol! Gol!
Źle wybita piłka, ale przytomność umysłu Piotra Zielińskiego, który chciał, jeśli chodzi o, o adresata. Jeszcze raz zejście na prawą nogę, wyjście w powietrze.
Cały polski zespół we własnym polu karnym. Okazja! Niestety.
Zobaczmy. I tutaj tak dwóch.
Zieliński, Milik przepuścił, Świderski! Tak, tak, tak!
Tak jest!
Karol Świderski!
I przepuszczenie piłki. To był Arek Milik, Karol Świt.
Już próba wykorzystania tych centymetrów, ale nie trzeba było głową, nogą zdobywa bramkę Souček.
Przytrafia nam się taka sytuacja, tutaj też taka trochę nie.